Dzień dobry. Dziś pokażę, jak zrobić krzyżówkę w programie M S Word przy użyciu tabeli. Zaczynamy od uruchomienia programu. W tym celu klikam prawym przyciskiem myszy na pulpit, wybieram nowy, następnie dokument programu Microsoft Office Word i klikam lewym przyciskiem myszy. Podpisuję mój dokument. Nazwiemy go krzyżówka i dwukrotnie klikam w celu otwarcia. Pokazuje mi się pusta strona i zaczniemy od wymyślenia hasła naszej krzyżówki. Ja wymyśliłam sobie wyraz krokodyl, który ma osiem liter. Teraz z zakładki Wstawianie wybieram przycisk tabela. Klikam lewym przyciskiem myszy i pokazują mi się kwadraciki oznaczające kolumny i wiersze mojej tabeli. Ponieważ mój wyraz ma osiem liter, wybieram sobie osiem wierszy, a kolumn możemy wybrać tyle, ile tutaj jest, na razie dziesięć. Mamy już naszą tabelę składającą się z wierszy i z kolumn, a tutaj w środku mamy komórki, do których będziemy wpisywali litery. Teraz pokażę, jak wyrównać naszą tabelę, żeby troszeczkę zmienić szerokość kolumn i dopasować ją do wysokości wiersza, tak żeby nam się zrobiły takie kratki. Zobaczcie, przesuwam w ten sposób. Musicie najechać po prostu kursorem myszki na tą linię i kiedy pokaże się ten znaczek z dwoma strzałkami i dwoma pionowymi kreseczkami, klikacie lewy przycisk myszy i przytrzymując przesuwacie. I tak wszystkie po kolei.
Zauważcie, że tutaj u góry na linijce coś się zaczęło dziać. Zmieniły się odstępy. Tutaj szerokość wierszy też możemy zmienić w ten sam sposób, ale myślę, że mniej więcej wygląda to w miarę dobrze. I wpisujemy nasze hasło gdzieś na środku tabeli. Każda literka w osobnej kratce. Teraz musimy wymyśleć wyrazy, które będą zawierały każdą literę naszego rozwiązania i wpisać je do tabeli. Pierwszym wyrazem, który ja wymyślę, będzie kot. Potem do niego wymyślimy wskazówkę. Następnie tory, każda literka w osobnej kratce i tak dalej. Kiedy już mam wymyślone wszystkie wyrazy, ponumeruję je teraz, żeby wiedzieć, która wskazówka jest do którego wyrazu. Pod spodem wymyślam pytania lub wskazówkę. Jaka może być wskazówka dla wyrazu kot? Możemy wpisać zwierzę, które miauczy. Czy zgadlibyście, jakie to słowo? Myślę, że tak. Tory. Możemy wpisać po nich, mknie, pociąg i tak dalej. Wymyślamy sobie wskazówki do każdego słówka w naszej krzyżówce.
Ja już mam wymyślone wszystkie pytania czy wskazówki i dodatkowo, żeby moja krzyżówka ładnie się prezentowała, mogę podświetlić tutaj słowo klucz, czyli moje hasło, i zmienię kolor kratek w tym miejscu na zielony. W tym celu wybieram sobie tutaj na pasku, na pasku głównym w zakładce Narzędzia główne w karcie akapit taki kubełek z farbą i wybieram kolor zielony jak krokodyl. Mogę nadać tytuł mojej krzyżówce. Napiszemy krzyżówka z krokodylem, a następnie wyróżnić tytuł poprzez pogrubienie czcionki i powiększenie. Możemy też zmienić kolor samej czcionki, tym tutaj znaczkiem A, na zielony. To nie będzie nam już potrzebne. Zaznaczam to trzymając lewy przycisk myszy i klikam Backspace. Nasza krzyżówka gotowa.